Znowu mnie przestraszyliście. Ale jak już tu jesteście, opowiem wam wiersz. Hames, ty kurwo. Jest to kierowane do ciebie. A więc tak. Hames! Ty kurwo znowu odpowiadasz. Zaczynasz z drugiej linii, przez to mnie zjadasz. Wielki gangster z ciebie. Tyle ci powiem. Idź wpierdalać zapiekanki nad morze. Może nie dosięgałem do poprzeczki, ale ty nie dosięgasz do poziomu mej bestii. Mówisz, że bez przeklinania mnie zjadasz. Bo nie możesz, gdyż zobaczy mama. Każdy z drugiej linii wali lepsze teksty, bo do namysłu ma więcej kwestii. Ja nie kradnę z żabki, jebana dziwko. Ty kradniesz tylko teksty z bitw freestyle. I na końcu dodam ostatni wers. Nie wiesz, co jest pięć, więc nie gadaj głupot. Elo, cześć. 2137.